W tym filmie zagrałem na największym BOXPVP w Polsce, na bag m c kropka p l. Zrobiłem też mega mocny opening kluczy, więc oglądajcie koniecznie do końca. Dzisiaj losujemy rangę, więc jeżeli chciałbyś wygrać, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i w komentarzu napis swój nick z Minecrafta, dwieście łapek w górę w dwadzieścia cztery godziny, już jutro wlatuje kolejny odcinek o czternastej. Dobra widzowie, a także witam was na największym BOXPVP w Polsce, czyli na serwerze bag m c kropka p l. No i dzisiaj rozpoczynamy tutaj swoją przygodę. Pograłem trochę poza odcinkiem, powiem wam, że naprawdę bardzo mi się spoko tutaj gra. Trochę temu tutaj ogarnąłem sobie jakieś siódemki, dziewiątki i zostało mi właśnie parę kluczy pospolitych. Te klucze może na początek w sumie odcinka otworzymy, zobaczymy, co nam wpadnie. Buty cztery. Jaki jest najlepszy drop z takiego właśnie? Chyba najbardziej bym chciał te rozpędzone meteoryty, bo ten Z cztery jakoś nie jest zbyt dobry. Powiedziałem i mam raz rozpędzone meteoryty, więc spoko. Przydałoby się jeszcze jednego trafić, no i trafił nam się ilo. W sumie też całkiem spoko. Może pójdziemy na teleport jeden na jeden. Pierwszy raz takie coś widzę. Te parki jeden na jeden, to jest naprawdę mega spoko. Więc wydaje mi się, że można jedną tę parkę skoczyć. Tutaj nie traci się totalnie temów, jak się zginie, więc naprawdę spoko. Od razu jakiegoś ziomka przekupujemy. Mam nadzieję, że mi się go uda zabić. Akurat on nie wydaje się jakimś dobrym graczem, jak mi się wydaje, więc powinniśmy go raczej tutaj zabić bez problemu. Od razu mu zbijam pierwszy totem i tutaj też są limity totemu, więc no taki gracz nie ma full leku totemu. Chyba dwadzieścia z nimi totemu. Gorzej jak mi padnie totem, nie zauważy i zginę. Kolejny totem mu zbiłem, już chyba z cztery totemy mu zbiłem. No nie wiem, ile on ma serca. Na tej wersji się to buguje właśnie. Ktoś po prostu zbuguje sobie to kucanie, to nie widzi się jego serduszek. To jest najgorsze właśnie na tej wersji. I nie wiem, jak to dokładnie naprawić. Bo jak widzicie, no totalnie on jest ucięta pół głowy, nie ziomek? Zapomniałem wspomnieć, że tu jest strength trzy, więc no tutaj naprawdę, jak masz jeszcze itemy najlepsze, to jest totalnie kozacko. Tylko ziomka no przydałoby się zabić. No i zabiłem. Plus czterdzieści sześć, bardzo spoko. Jak na pierwszego killa, wydaje mi się, że no warto, warto jak najbardziej chodzić te parki, bo to jest naprawdę łatwy ranking. Mam aktualnie no miecz siedem. Ten miecz chyba możemy za coś ulepszyć, jeśli nie mylę. Możemy to ulepszyć za właśnie jeden dziką planetoidę, a ja właśnie takie mam, więc ulepszymy sobie tę miecz na ósemkę. Obym się z tymi temami nie wywalił. Mam aż dwie, więc no możemy sobie ulepszyć na ósmy poziom mieczyk, wydaje mi się, że spoko. Już potem, żeby ulepszyć, potrzeba aż ich cztery, więc to nie wiem, czy nam się to uda w dzisiejszym odcinku. Pojawiły się też w ogóle świnie na mapie. Pierwszy raz widzę te świnie i jestem ciekaw, co to w ogóle jest. Zrobiłem sobie też mały perk właśnie siły, który mega ułatwia, bo jest plus dziesięć do obrażeń. Najgorzej jak nas chyba gracze wezmą w pajęczyny, bo tutaj chyba nie ma usuwaczy pajęczyn. Mam nadzieję, że nikt nas nie będzie tutaj bił po plecach. Tego ziomka no powinniśmy zabić. Uciekł sobie. Nie no, musimy jakiegoś killa dzisiaj zrobić na mapie, bo wiecie, na tych teparkach to jest wiadomo bardzo łatwo, żebym ja sobie tylko kurde nie zginął. Tutaj na szczęście nie zabudowane. Wklejam się może głębiej do tej strefy. No już nam padają totemy, już nam niestety padają totemy. Może stąd odlecimy od razu, żeby nie zginąć sobie jakiś, wiecie, głupi sposób. Wydaje mi się, że polecimy na pewno na tą planetę, bo to jest naprawdę masa stref. Ja też mam w ogóle klucz do legendarnej skrzynki. To jest taki klucz, otworzymy. Nawet nie zauważyłem, że go mam. Za coś musiałem go dostać. Patrzcie, ile osób to otwiera. I wypadł mi rozpędzony meteoryt. Ja pójdę jeszcze jedną teparkę na serwerze. Ale to są Pandory. Jakby udało mi się zdobyć jedną Pandorę, to są itemy jedenastki. Naprawdę taką Pandorę, no przyjąłbym. Nie wiem, czy uda mi się ją zdobyć w dzisiejszym odcinku. Pójdziemy jeszcze jedną teparkę, to naprawdę te parki chodzi mi się bardzo dobrze, szczerze. Tu widzę, że jest jakiś ziomek, który jest wyleczony, nawet nie wie pewnie, że jest wyleczony i będzie dostawał masakrycznie duże hity. No i założę teraz dopiero tyle się skapnął, już mu padły trzy totemy. Czwarty totem, piąty, czy padnie mu piąty totem? Mam nadzieję, że tak. Ja sobie koksa kolejnego, niestety. Dobra, mu padałem totem, to już raczej już nasz kill pewny.
Dobra, jednak nie. To co ja zrobiłem? On bierze nas jeszcze na wędkę. tysiąc czterysta rankingu, mamy totalnie więcej rankingu od niego, więc powinniśmy go na spokojnie tutaj przekopać, ale nie wiem, czy nam się to uda na pewno. No i wygraliśmy. Plus trzydzieści cztery za kolejnego killa. Te parki najlepszy możliwy sposób na wbijanie rankingu. Chciałbym jeszcze, ale to bardzo, zobaczyć, czy mogę jakoś ulepszyć mojego seta, bo mam seta siódemkę, jednak ten set no jakoś, no wiadomo, do najlepszych nie należy. W momencie, kiedy są sety już do dwunastki, to już będziemy bliżej naprawdę, żeby ulepszyć sobie tego najlepszego seta. No i to kosztuje szesnaście rozpędzonych. Secik już sobie od razu lepszy. Naprawdę mieczyk też jest mocny. Lecimy na mapę, poszukać graczy. Wbiłem sobie pańczyny i widzę, że to jest jeden gracz, który naprawdę mógłby być łatwym killem, no ale od razu zakłada elytrę, chyba nas widział. Ej, dobra, elytra mi się zbugowała, elytra mi się zbugowała, no nie, no było tak blisko, gdyby mu się ta elytra jeszcze trochę zbugowała, byłby to nasz kill. Ej, dobra, już biegnie za mną jakiś ziomek, który ma tysiąc pięćset rankingu i ma zdecydowanie lepsze itemy od nas. Widzę właśnie, kto jak ma itemy po tych główkach. Jak ktoś ma naprawdę taką mocną główkę, no to to już jest raczej to, że ma lepsze itemy od nas. Musimy tego gracza zabić. Tak mi się wydaje, że powinniśmy ich zabić, ale nie możemy nic zrobić, nie możemy nic zrobić, nie możemy dosłownie nic zrobić. W wodzie mogę się jedynie tak zabudować. Przeżyjemy, przeżyjemy na całe szczęście. Kurde, nie wiem, co w takiej sytuacji zrobić, bo padliśmy niestety do wody i przez to, że padliśmy do wody, no mogę jedynie tak zrobić. Mogę nawet stąd wylecieć. O kurde, o kurde, o kurde, widzowie, no to jest nieciekawa sytuacja, bardzo nieciekawa. Nie wiem nawet, jak stąd wyjść. Musimy sobie na pewno tak poradzić, że to zniszczyć. Dobra, zniszczyliśmy to i jakoś stąd wylecieć. No i się na całe szczęście udało. No jaka to była w ogóle akcja, że nie straciliśmy itemów, ja jestem w totalnym szoku, bo jakbyśmy stracili nasze jedyne itemy, no serio, to już by był koniec, to już by był serio koniec. To jest ten ziomek, który przed chwilą nas bił, ale on teraz sobie ucieka. Ale strefa bez elytry jest tak mocna, tak mi się mocno podoba. Tu jest strength trzy, kurde, na tej strefie jest strength trzy. No może być naprawdę fajny. Ziomek tam zbiera teraz totemy, musimy je dobrać na pewno. I może jakoś stądkolwiek odlecieć. Dobra, wpadłem w pańczyny przypadkowo. Muszę szybko dokupić koksy i zaraz jakiś gracz tutaj pozabijamy, ale zobaczę, czy są jakieś jeszcze może tutaj planety inne na mapie. Tu widzę, że są planety, gdzie są właśnie te świnie. Nie wiem, co te świnie się dostaje, ale może jakoś jekolwiek zabijemy. I ciekawe, co się za takie świnie dostaje, czy cokolwiek się właśnie staje. Nie mam koksów w dziedzinie. Ja to jest już G G z tego powodu, że nie mamy koksów i zapomniałem je dobrać. Myślałem, że nikt mi nie będzie bił. To jest, nie mogłem lecieć. Dobra, udało się na gudzie. Co jest grane? Że mi się udało z takiej sytuacji uciec, jestem w takim szoku. Dobra, lecimy na spawnu kupić te koksy, lecimy na te świnie. Zobaczcie, co to w ogóle jest. Czy to jest jakiś, wiecie, taki mocny event, za co się to w ogóle dostaje. Dostałem toksyczny pazur, chyba z tego właśnie, jak zabiłem. Dobra, lecimy szybko po koksy. Jestem ciekaw, jak w ogóle wygląda sklep za czas i czy możemy sobie coś odebrać. Możemy odebrać kolejne dwa pospolite klucze, więc w sumie te klucze otworzymy. Mam nadzieję, że coś wypadnie mi mocnego. No i wpadła mi klata cztery, wypadł mi kilo cztery i mam nadzieję, że wypadnie mi rozpędzony meteoryt, no i wypadły mi kolejne buty. No w sumie są to jakiekolwiek dobre itemki, więc to sobie na razie odstawię do Ender Chesta i lecimy na ten event, na te świnie. Jestem ciekaw mocno, za to się w ogóle dostaje. Więc lecimy to w takim razie, miejmy nadzieję, że one tam jeszcze będą. I są, są, ile ich tutaj w ogóle jest. Zabijemy parę i zobaczymy, czy coś się w ogóle dostanie. Jakieś tutaj może, wiecie, mocne itemki, tylko na razu nasz kurde gracz niestety bije i będą nas chyba bili w paręnaście osób, tylko oni mają o wiele lepsze itemy. Jezu, ale nas tutaj fokusują niestety gracze. Musimy, musimy chociaż jedną świnię zabić, oby się udało. To będzie naprawdę ciężkie zadanie. Zwłaszcza, że tutaj właśnie oni ustawili się takim klanem i wiecie, to będzie naprawdę Bardzo, bardzo ciężkie zadanie, chociaż tutaj udało mi się zabić świnię i za to jest toksyczny pazur, za to jest. I ciekawe, czy za coś możemy to wymienić. Od razu bije gracz, który jest w elytrze. On powinien sobie zostawić większe hity, chociaż mamy też słabszy miecz. Gracze niestety postawili pańczyny, no będziemy musieli jeść cały czas koksy. Jeszcze raz te pańczyny, no i w taki sposób uciekamy. On ma tysiąc pięćset rankingu, jakby udało mi się w niego wkleić i krytować go, byłoby naprawdę spoko. Dobra, wpadł, wpadł, kurde, no i uciekł sobie, szkoda. Ale tu jest ziomek, który ma tysiąc rankingu, ale tu widzę, że jest gracz w elytrze, który byłby naprawdę łatwym killem, jakby udało się go na przykład wziąć pańczyny w taki oto sposób. I nie, on ma takiego farta, na takich małych serduszkach sobie uciekł. Chcę może na strefę bez elytry zobaczyć, czy ktoś tutaj będzie. No na tej siłce trzy na pewno gracze się biją, no tak jak myślałem, że tutaj właśnie gracze się biją, ale od razu, od razu nas się wklei. Może pójdziemy gdzieś dalej, żeby wiecie, żeby tutaj pograć z nimi na totemy. Ja akurat chyba umiem dobrze zakładać totemy, przynajmniej tak mi się wydaje, chociaż nie, no dobra, bije nas tyle osób, to musimy jednak, kurde, może stąd lekko pouciekać. Ale dobra, pójdziemy jeszcze raz w tę parkę. Te parki naprawdę są najlepsze. Wybrałem totemy i wklejamy się na tę parkę. Mam nadzieję, że teraz tę parkę uda mi się wygrać, chociaż już widzę, że to jakiś mocny ziomek jest, ma dwa tysiące rankingu. On ma itemy dziewiątki, już widzę to po głowie, że ma jednak itemy dziewiątki, ale jakie nam hity, co jest? Dobra, on ma na pewno dobry miecz. Bo nie może mieć słabym, ale dobry ma miecz, bo widzę, jakie hity nam to totalnie wali. Mamy przewagę totemów nad nim, mamy totalnie przewagę totemów nad nim. Oj, no i niestety zginęliśmy, minus dziewiętnaście, ale nie straciliśmy itemów, to jest właśnie bardzo spoko. Minęło trochę czasu i udało mi się zdobyć kolejne klucze, które oczywiście też otworzymy. Pospolite klucze i dwa legendarne. Przyznam, że no otworzyłem osiem legendarnych i wypadły mi bardzo dobre itemy. No i co? I otwieramy następne, więc zobaczymy, co nam razem wypadnie. I podnie szóstka i wypadł nam rozpędzony meteoryt i mamy już tego trzydzieści dziewięć. O ile się nie mylę, mamy tam dziką planetoidę i z tego możemy sobie na pewno ulepszyć jakiś mieczyk. Znaczy w sensie nasz mieczyk, który będziemy mieli na dziewiątym poziomie, więc to już jest naprawdę mocny mieczyk. No i w takim razie ulepszamy go na dziewiąty poziom. Bardzo się z tego powodu cieszę. Co, mamy seta w miarę dobrego i lecimy w takim razie się pobić. A te klucze do pospolitej skrzynki otworzymy po tę parce. Jeżeli wygramy tę parkę, to znaczy, że będzie to dobra wróżba i padnie nam coś mocnego. Jeżeli przegramy, no to wpadnie nam coś słabego. No i lecimy tę parkę, zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Niech ktoś bije na tą tę pareczkę. Jest naprawdę dosyć wczesna godzina, jak to nagrywam i mam nadzieję, że uda mi się tych graczy wszystkich pozabijać na tych teparkach. Ziomek jest bez butów, ma tysiąc rankingu. No nie mogło się to inaczej skończyć dla naszym pewnym killem. No i dobra. Nie, to była za łatwa teparka, to była za łatwa teparka dla nas. Musimy iść jeszcze jedną, bo nawet nam to temu nie zbił. Ale jak na razie pierwszy win. I kolejny, zajarany pies, ma nick ziomek, więc no mam nadzieję, że uda mi się go zabić. Ile ma rankingu? dwa tysiące rankingu, o kurde. To już jest dosyć sporo, więcej od nas. Ale zobaczymy, czy mi się go uda zabić. Mam nadzieję, że tak. No i niestety zginąłem, no było wiele lepsze, ale dobra, idziemy trzecią teparkę. Mamy jak na razie jeden jeden, zobaczymy, czy będzie dwa jeden właśnie na przegraną, czy na wygraną. No, sprawdzimy zaraz. Teraz się udało wygrać, tylko żeby on znowu nie wszedł, bo mamy za niego plus zero, w sensie on ma zaraz plus zero. Wkleił się ziomek, który ma V I P a i on nie ma nawet totemu. Ma rankingu, ma tysiąc rankingu i on nawet nie ma totemu. Pewnie o tym nawet nie wie, że nie ma totemu. Powinniśmy go z łatwością tutaj po prostu zabić. Dodatkowe pięć punktów. Dobra, otwieramy tą skrzynkę pospolitą. Mam nadzieję, że coś nam wypadnie dobrego. Serio, liczę tylko na to, że padną mi właśnie te rozpędzone meteoryty, bo szczerze najbardziej to chcę z tych e, pospolitych skrzynek. Otwieram to chyba za jednym zamachem, jak na razie wypadł mi kilo. Rozpędzony meteoryt razy cztery, bardzo fajnie. Buty kolejne i otwieramy dalej. Rozpędzony meteoryt. Ja chcę tylko rozpędzony meteoryt z tych skrzynek. No i mamy kolejny kilo. No i dobra, mam nadzieję, że teraz coś mi wypadnie mocnego. Jest to Miecz teraz, miecz w sumie czwórka jest w sumie dobry. Lecimy tę parkę, te, te parki tak mi się dobrze chodzi. Mam wrażenie, że aż lepiej się uczę teraz bić P P, tak szczerze, jak teraz wchodzę te, te parki. Dobra, kolejny ziomek, tysiąc czterysta rankingu ma, no on może być naprawdę łatwym killem. Już ucieka od nas, więc raczej powinniśmy na spokojnie dać radę. tysiąc czterysta rankingu ma, on zjadł sobie w biegu, czy mi się wydawało? Nie wiem, chyba mi się wydawało, że zjadł sobie w biegu. Teraz się odwróci i będzie nas bił. Cały czas widzowie mu zbijamy totemy, cały czas, dosłownie. No i plus trzydzieści jeden i to jest już dobry ranking. Mamy let tysiąc dziewięćset rankingu, no i jeszcze nam trochę brakuje niestety. Nie bijemy się chyba z bardzo dobrym graczem, ma dwa tysiące rankingu i jego będzie naprawdę ciężko zabić. On też ma itemy od nas i przez to, że ma lepsze itemy, no to będzie go ciężko zabić. On ma itemy dwunastki. Właśnie, no jak on ma itemy dwunastki, no i mamy normalnie szans. Idziemy może na mapę, zobaczyć, czy coś na mapie się dzieje, czy tutaj właśnie gdzieś gracze są, na przykład na strefie Besly, czy tam są gracze. Tu widzę, że jakiś gracz kopie, którego wypadałoby szczerze bardzo zabić. No było blisko, ale sobie raz uciekł. Ale walimy mu oczywiście większe hity, no chyba, dobra, padł mu totem pierwszy, kolejny totem, no i uciekł sobie raz, kurde, jak on tak szybko uciekł, to było naprawdę, nie wiem, czy zdążymy zjeść sobie, kurde, koksa, muszę zrobić taką taktykę i dobra, zjedliśmy koksa i teraz stąd uciekamy lekko. Padł mi pierwszy totem, nieciekawie, nieciekawie widzowie, bo musieli zrobić lekkie kółko. Dobra, raczej powinniśmy stąd na luzie uciec. No i niestety zginęliśmy, no mówi się trudno, minus pięćdziesiąt trzy rankingu graczy to robię. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał, stawcie łapkę, suba, bierzcie udział w losowaniu, widzimy się w jutrzejszym odcinku o godzinie czternastej, bo wiadomo, robimy daily, siemano, yo.